Witam Was, barany. To jest dla Was czytanie na marzec 2025. Zobaczymy, co się będzie działo w tym miesiącu dla Was. Już coś chce mi tutaj wypaść. Sytuacja, piątka pucharów i rycerz mieczy. Dobrze, wyzwania. Siódemka kijów. Przyczyny, podstawa. Ósemka mieczy. Przeszłość. Wieża. Jeszcze jedna karta, koło fortuny. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Król mieczy. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Dziesiątka mieczy. Wy w tej sytuacji. Ok. Trójka kijów i dwójka kijów. Co się dzieje dookoła? Otoczenie. Król pentakli. Czego nie widzisz? Ósemka kijów i potencjalny wynik. Szóstka pentakli. Dobrze. Zobaczmy, jaka jest energia pod spodem. Diabeł. Okej. Dobra, zobaczmy, barany, co się u Was dzieje w tym miesiącu. Mam wrażenie, że coś, co było potencjałem, nie przetrwało tutaj jakieś próby. I tu jest też dużo takiego niepokoju, być może jakiejś kłótni, bo ten rycerz mieczy tu wprowadza jakieś właśnie trochę takiego zamieszania. Mamy piątkę pucharów, więc ktoś się może tutaj obrażać. I sporo takiej właśnie niespokojnej energii. Już przeszłość pokazuje koło fortuny, wieżę, więc coś tutaj jakoś nie poszło po jakiejś myśli, według planu i mam wrażenie, że dla Ciebie jest to właśnie jakiś stracony potencjał, ale który, mam troszkę wrażenie, był spowodowany czyimiś ograniczeniami i które Cię po prostu zwyczajnie, baranie, wkurzyły. <laughs> Jest tutaj takie poczucie, że po prostu nie możesz zrozumieć, jak ktoś może, prawda, tak jakby opierać się rzeczywistości albo w ogóle mieć takie poglądy. I trochę jest tutaj właśnie takiego iskrzenia w całej tej sytuacji. Myślę, że nic straconego i albo w ogóle będą przeprosiny, albo znajdziesz coś zupełnie tak jakby pasujące do swojego sposobu myślenia, bo to może być ktoś, kto jest w ogóle ograniczony w myśleniu, kto w ogóle nie jest otwarty jakby na inne propozycje i no, trudno jest coś tutaj przeforsować i mam wrażenie, że doszedłeś do takiego punktu, kiedy mogłeś powiedzieć coś za dużo, albo chcesz się uwolnić jakby z tej energii jakby braku rozwoju. I to może być w relacji jakaś kłótnia pomiędzy osobami o różnych poglądach, może być też jakby próba przeforsowania w sprawach zawodowych, jakichś swoich własnych kierunków, ale mam wrażenie, że masz jakieś silne argumenty, których będziesz bronić, myślę, i po prostu jak nie spełnisz ich tutaj, no to będziesz próbować znaleźć dla siebie lepsze miejsce. Okej, zobaczmy tak po kolei, co się dzieje, bo mam wrażenie, że poddajesz się w końcu i nie zamierzasz tak jakby przekonywać, odwracać tutaj kijem rzeki. I w ogóle troszkę mam wrażenie, że energia tego miesiąca jest taka trochę właśnie uparta, już robiąc tam czytania dla kilku znaków, i że to się właśnie w tym miesiącu w ogóle dla nas zaostrzy. Zobaczmy, jak wyglądasz Ty. I w ogóle cała sytuacja jest dosyć taka napięta. Mamy koło fortuny, szybkie zmiany, razem z wieżą, czyli tu może coś po prostu huknąć i to głośno. Mamy piątkę pucharów, jakaś strata, jakaś poczucie krzywdy, poczucie straty, razem z tym nadjeżdżającym nieostrożnym rycerzem mieczy, który jakby wkracza i powoduje jakąś pewną destrukcję tutaj, ale to może być właśnie też kłótnia albo szybka ucieczka, szybki atak. Natomiast wszystko jakby podstawą jest ta ósemka mieczy, jakieś ograniczenia, jakiś brak widzenia rzeczywistości, jakieś zamydlenie tej sytuacji, ale to też może być karta takiego uzależnienia od osoby bądź sytuacji, przywiązania, poczucia, że nie możemy nic innego zrobić albo jesteśmy ograniczeni. Bo jak się pokazują te dwie karty dla mnie w czytaniach, i diabeł, i właśnie ósemka mieczy, to mamy takie właśnie czy zobowiązania, których musimy się trzymać, albo myślimy, że musimy się trzymać, albo mamy psychiczne takie ograniczenia, że tak jakby nic poza tą sytuacją nie istnieje, bądź nie może istnieć.
I no, w Twoim otoczeniu jest ten król pentakli. Może być to osoba znaku byka, ale to mam wrażenie jest ktoś, kto jest dosyć uparty i owszem, zbudował bardzo dużo na swoich własnych decyzjach, natomiast Ty jakby widzisz sprawę trochę inaczej. I myślę, że tutaj no, mamy obydwóch króli, więc to są równe sobie osoby. Natomiast ten król mieczy, mam wrażenie, tu będzie działał też ostro. Król mieczy może oznaczać stanowczość tutaj. Tu mamy upartość, tu mamy stanowczość. Również jakieś warunki, to mogą być również ultimatum, podpieranie się właśnie ustaleniami, prawem. I zdecydowanie mam wrażenie, że chcesz osiągnąć swoje cele, tak? Bo mamy tego rycerza mieczy, który wysyła swojego posłańca, prawda? Król wysyła swojego posłańca. No i Ty w całej tej sytuacji, baranie, mam wrażenie, jakby powodujesz tą piątkę pucharów. Myślę, że to nie są Twoje emocje, ale coś się tutaj rozsypało, ponieważ mamy właśnie te trzy puchary, które się rozlały, tą trójkę kijów, która pokazywała potencjał, szansę na jakiś rozwój, na nowy kierunek i gotowość również do ruszenia w tym nowym kierunku. Również dwie propozycje, czyli dwa statki, które mogą nas zabrać w inne przestrzenie. <clears throat> I mamy tą dwójkę kijów, która, mam wrażenie, pokazuje plan. Plan, który chcemy realizować. Natomiast dwójka kijów jest trochę taką kartą czekania. Co druga strona zrobi? Jaki będzie pierwszy ruch? Wypatrywanie jakichś znaków, prawda? Czyli mamy tu dwójkę kijów, natomiast te karty są tak jakby, gdyby one były w ten sposób, tak, to zupełnie inaczej bym je przeczytała. Natomiast mam wrażenie, że był potencjał, który w tym momencie się rozsypał, albo widzisz, że nie daje się go zrealizować i wracasz do tej dwójki kijów, do tego swojego własnego planu i wypatrywania nowych szans, czyli tego, co pozostało, tak? Natomiast mam wrażenie, że jest tutaj poczucie jakiejś straty, być może właśnie w Twoim otoczeniu, z całej tej sytuacji. I troszkę właśnie te karty mi się pokazują, że tak, skoro to nie wyszło, to patrzę teraz w przyszłość, patrzę teraz zupełnie w inną stronę. No, nadchodzi dziesiątka mieczy, więc poddanie się w tej sytuacji, być może jej zamknięcie ostatecznie, ponieważ nie możemy uzyskać jakby swoich celów. Natomiast to też, czego nie widzisz, mamy ósemkę kijów i to jest karta ruchu. Ósemka kijów mówi o tym, że jest dużo znaków, potencjałów i jakby możliwości właśnie spełnienia, których nie ma tutaj. Bo tutaj tak jakby te kije są w powietrzu, są ruchliwe, pokazują nam energię również zmiany, komunikacji, wymiany, potencjału, tak? Rozwoju również, szans nowych. Natomiast jakby cała ta sytuacja pokazuje Ci ograniczenia, czyli te wszystkie pomysły są tutaj ograniczone ograniczeniami, tak? Brak tego ruchu, który jest tutaj, którego jakby nie widzisz w tej sytuacji, ok? Więc ja mam wrażenie, że jeżeli jakby jesteś tu blokowany, to spełnisz swoje marzenia gdzie indziej. Albo w tym momencie sytuacja jest bardzo napięta i właśnie ciężko jest tutaj przeforsować jakby te zmiany, ten ruch, tą energię właśnie ósemki, czyli taką dynamiczną. Wyzwaniem dla Ciebie, mam wrażenie, jest ten krok, który jest przed tą ósemką, czyli mamy siódemkę. Siódemka kijów mówi o upartości i to może być właśnie ta osoba uparta w Twoim środowisku. Siódemka kijów mówi o sprzeciwie, o bronieniu własnej pozycji, o wręcz barykadowaniu się, niesłuchaniu argumentów, czy pozytywnych, czy negatywnych, po prostu tak jakby blokada. Jest to też karta konkurencji, dynamiki, takiej rywalizacji również, więc no, albo tarot tutaj rzuca Ci wyzwanie bronienia swoich poglądów i jakby realizacji swoich celów, no albo pokazuje Ci, że tutaj ta osoba tak jakby w ogóle nie dopuszcza do siebie jakichś innych scenariuszy i to jest tutaj problemem. Jakie są Twoje dążenia? No ten król mieczy, no mam wrażenie, jest bardzo logiczny i myślę, że on też nie odpuści, bo to jest taki generał, który wie, że czasem, żeby wygrać wojnę, trzeba poświęcić jakieś rzeczy i prawda, tak jakby on umie podejmować te logiczne decyzje, również takie bez emocji. Myślę, że ta pozycja jest tutaj silna. Król mieczy ma bardzo dużo intelektu, ale też właśnie ma ten miecz do obrony. On nie jest bezbronny, więc mam wrażenie, że sytuacja tutaj jest napięta i nie dajemy się tak bardzo zbyć i przegonić. Co nadchodzi? Mam wrażenie, że dziesiątka mieczy pokazuje tutaj, że niewiele da się zrobić. Nie po prostu przy tej wieży, tym kole fortuny, gdzie być może przeszłość pokazuje tutaj jakieś nieoczekiwane zmiany, których nie przewidywaliśmy i które tutaj pokazują właśnie jakieś straty albo brak tego rozwoju, który tu ty, brak jakby rozwoju i realizacji planu, który ty przynosisz. Mam wrażenie, że jest tutaj jakieś poddanie się. Tego będziesz doświadczać w otoczeniu właśnie tego króla, więc ja mam wrażenie, że tutaj pomiędzy nimi jednak ta zgoda jakoś nie następuje, okej? No, diabeł pokazuje również tutaj kontrolę, władzę, dla być może samego takiego udowodnienia, kto tutaj rządzi. No, to są też toksyczne relacje. Diabeł również może mówić tutaj o jakimś mobbingu, jakimś takim, jakiejś kontroli sytuacji takiej niezdrowej, wstrzymywaniu również rzeczy, tylko dlatego, żeby pokazać właśnie, kto tutaj rządzi. No i jak to się kończy? No mamy szóstkę pentakli, więc jest to jakiś prezent. Fajnie się to kończy, bo ta karta albo wskazuje, że dostaniemy jakieś zadośćuczynienie za całą tą sytuację, to może być na przykład jakaś odprawa solidna, ale szóstka pentakli też czasem mówi o przeprosinach, więc jeżeli, prawda, poddajemy się w tej jakiejś swojej sprawie, to możemy nieoczekiwanie dostać tutaj jakieś przeprosiny albo jakiś prezent od losu w tej szóstce pentakli, bo szóstka pentakli pokazuje tutaj wyrównanie jakiejś energii, tym bardziej, że panuje tutaj dosyć duże takie napięcie. Ale jest to wsparcie, jeżeli poddajesz się tu i szukasz jakichś innych rozwiązań, jakiejś innej realizacji celów, no to ta szóstka pentakli mówi, że spotkasz osobę, która hojną ręką będzie dawać, tak? Tutaj ktoś daje nam wolną rękę, daje również zasoby jakieś. Szóstka pentakli mówi o wsparciu pieniężnym, o takim otwarciu i szczodrości w ogóle, gdzie jakby cała ta energia tutaj pokazuje ograniczenia i takie kotłowanie się, taką niezgodę na te ograniczenia, które są tutaj narzucane. Więc mam wrażenie, że możesz jakby dużo tutaj zyskać, ale jakby po tej takiej turbulencji może się okazać, że ktoś jednak tutaj przeprasza, tak? Przeprasza za jakby swoje zachowania, albo jest tutaj jakaś taka próba sił. Zobaczymy, jak Ci... Mam wrażenie, że raczej chodzi o jakieś sprawy zawodowe, że nie odpuszczasz tutaj jakiegoś swojego punktu widzenia i no, dziesiątka mieczy może mówić, że tak jakby Dochodzisz do pewnej granicy, tak? Nie odpuszczasz, ale jeżeli nie możesz tutaj jakby przeforsować spraw, ta dziesiątka mieczy może mówić, dobrze, składasz wypowiedzenie i kiedy to się pojawia, nagle dostajesz tutaj przeprosiny, jednak nie, ktoś się tutaj wycofuje i chce tutaj rozmawiać, współpracować i jakby chce załagadzać tą sytuację, bo szóstka zdecydowanie pokazuje tutaj jakieś zadośćuczynienie, jakieś wyrównanie tych energii, dawania i brania. Także mam wrażenie, że postawisz w jakimś sensie tutaj na swoim, albo pozostawiając sytuację, która, no, diabeł pokazuje, że nie jest dla Ciebie korzystna, być może ona się zmieniła, natomiast no, jest tutaj jakiś prezent od losu. Coś Ci się udaje tutaj ugrać. Zobaczmy, jakie są rady dla barana. Rada. Jakie są rady? Co radzimy baranom? Okej, <laughs> no, siódemka kijów. Fajna karta, bo to jest Twoje wyzwanie, więc mam wrażenie, że broń tutaj swojej pozycji, nie daj się przepędzić, nie daj się tutaj zmylić. No, jest to siódemka ta kijów jest też, zwłaszcza jeżeli jest tutaj jakieś taka próba siły, próba jakby kto trzyma tutaj tak naprawdę pieczę, być może jakaś rywalizacja. No, siódemka kijów mówi o tym, żebyś obronił tą swoją pozycję. Będzie to dla Ciebie wyzwaniem, ale ja mam wrażenie, że Ty tutaj nie odpuszczasz. No, ta dziesiątka mieczy pokazuje no, pewnego rodzaju poddanie się. Natomiast jeżeli, no, bo tego nie widzisz, więc tak, mamy ograniczenia ósemki, ale to są jakieś różne pomysły, więc być może tutaj udaje się jakby przeforsować coś, na pewno tarot radzi Ci, żebyś był silny. Jeżeli masz do czynienia z taką osobą, która kompletnie nie chce nawet wysłuchać jakby Twoich argumentów, no to rada jest taka, że nic tutaj nie przeforsujesz, zmarnujesz tutaj dużo, dużo energii, to jest tutaj wyzwaniem. No dobrze, myślę, że to wszystko, barany, także taki trochę iskrzący miesiąc, ale myślę, że masz też bardzo dużo odwagi tutaj w sobie i jakieś perspektywy, także możesz z nimi tutaj działać. To wszystko, widzimy się w kolejnych czytaniach.